Wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Przeme, a to jest poradnik do najtrudniejszej rzeczy, jaka jest do stworzenia w internecie, a mianowicie Nightcore'u. Więc zaczynajmy. Pierwsze, co będzie potrzebować, to jest Audacity, program do tworzenia takiej tego typu rzeczy. Klikamy plik i otwieramy jakiś plik dźwiękowy. Ja dla przykładu użyję hymnu internetu. Dam pierwsze 5 sekund. O, już oczywiście wszyscy wiedzą, czym to jest. Ale wracając już do jak to się robi. Klikamy efekty. W efektach wybieramy zmień prędkość. Na początku zrobię to na podglądzie. I posłuchajmy, jak to będzie brzmiało w takiej zmianie procentowej. Oczywiście zrobię kilka wariantów, na przykład też taki. Ale on się nie nadaje do Nightcore'u. Albo taki. Ten będzie, tego też użyję i zobaczycie rezultaty pod koniec. A więc już generuję pierwszą wersję i posłuchajmy, jak ona brzmi. Ok, brzmi dobrze, zapiszę ją jak na razie. Eksport audio, eksportuję to na razie. Na razie będę to eksportował do flaków. Gdyż nie mam do MP3, jak to się nazywa, albo nie, do OGG będę. Gdyż nie mam do MP3 3 tego wygranych specjalnych tych. Wróć! Ponieważ nie mam do MP3 do gran kodeków zainstalowanych do Audacity i napiszę NCV1, tak nazwę tą wersję. Zapisujemy. Ok. No i NCV1 już zapisany jest. Teraz edycję cofnij. I już robimy kolejną wersję. Można jeszcze się bawić zmianą tempa, co wygląda tak.
Ale to już nie jest tak zbytnio nightcore'owe, pokażę, jak to brzmi.
We're no strangers to love. You know the rules, and so do I.
Także jak widać, nie tak dobrze jak tamto. Oczywiście, że mówimy o Nightcore. No to teraz damy 62. Tylko jeszcze podgląd usłyszę. Tak! Mi się wydaje, że 62 jest idealną proporcją dla Nightcore'u. Przynajmniej w tym wypadku.
We're no strangers to love.
Tak, jest idealne.
You know the rules, and so do I. I've no commitments what I'm thinking of.
Także plik i zapisujemy. Właściwie to eksportujemy w tym przypadku. A no tak, bo jest pauza, a nie stop. Eksport audio. Również pulpit NCV2. Zapisujemy. Tak. No i zaraz będziemy wrzucać do oprogramowania. Nie do montażu. Czy chcę zapisać zmiany przed zamknięciem? Nie. Teraz robimy najtrudniejszą rzecz. Wchodzimy w Google. Ups. Nieważne. Wpisujemy google.pl grafika i co zawsze jest w Nightcore? Anime Girl. Jakaś anime girl wallpaper. Nie szukamy jakiejś 1800p. 10800 piksel na tyle. No. Aha, na odwrót tam było wpisane, nieważne. Piszę, że 1800p po prostu będzie 1080. Nech, mały błąd. Bierzemy pierwsze z brzegu. To się akurat napatoczyło. No i gość się załaduje. Zapisz grafikę jako srata tata na pulpit. Okej, wracając do tworzenia. Kiedy mamy już te dwa pliki, ja użyję do tego Camtasia Studio 8, którą mam w trialce, nie piracę.
Okej. No i tutaj mamy import media, oczy, nieważne. Zabluruję tamto. Nie, to nie były pornole. Pulpit. I wybieramy najpierw ten plik. Wrzucamy go na track 1. Teraz import media. Czyżby... Aha. Fail. Camtasia nie widzi plików typu FLAC. Zaraz wracam, tylko przekonwertuję tamte pliki. Po przerwie. Już mam zimportowane te dwa pliki, także wrzucamy je oczywiście na naszą oś czasu i rozciągamy długość brzmienia. Wróć długość obrazka na całą długość. Ja zamiast zrobić dwóch osobnych filmów do każdej wersji, zrobię po prostu jeden dłuższy. Tak będzie dla mnie o wiele prościej, tylko wrzucę jedną rzecz, którą zwykle w Nightcore'ach nie ma, bo zwykle są to tylko jedne pliki. U mnie będą jedna wersja, u mnie będą dwie, także wrzucę tam jeszcze tutaj takie małą przerwę i jeszcze raz. A, mogę sobie rozciągnąć to zdjęcie, ale mi się nie... Ale już sobie wrzuciłem, także już będzie. I no i przeciągamy, no i rozciągamy drugi raz. Nie będę się bawił w jakieś tam przejście. Nie chce mi się. Chwila. Czegoś tutaj nie zauważyłem, czy co? Czy to jest po prostu takie zbliżenie, że to tak wygląda. Puszczę. Aha, przy zbyt szybkim to się tak trochę tam Okej, jeszcze końcówka. No i mogę przeciągać dalej. Zwykle to jest długi Nightcore coś wyszedł, bo aż 7-minutowy, no nie wiem, czy to nie będzie jakiś rekord. To są też dwa.
Ale jak mówiłem, tutaj założę przejście malutkie w tym miejscu, żeby było wiadomo, to tam tutaj. No w sumie też dobrze, że zrobiłem tą przerwę, także dam tutaj coś takiego, tutaj wstawię, wiem, że jestem szalony. Jak to będzie wyglądało? Będzie oczywiście okropne. Aha, nie widać tego. A, także może zmienić by to na to. Nie mam pojęcia. Naprawdę. Albo nie. Pixelate będzie dobre. No. A więc jak już to mamy, możemy zrobić po prostu wyprodusować nie do 1080p MP4. Dalej. Ja to wrzucę po prostu na pulpit. Zapiszę i zakończę. Renderowanie to ja to po przerwie, która trwała trochę dłużej niż samo... No, która trwała trochę dłużej niż rendering, proste. A więc trzeba w końcu ten plik wrzucić na YouTube, gdzie są głównie tego typu rzeczy. Klikamy więc guzik prześlij. To zamykam i to też. Wybieram plik do przesłania, daję go na niepubliczny, gdyż on będzie, do niego link w opisie. Otwieram. A nie, najpierw muszę jeszcze wejść w folder i dopiero później otworzyć. Wybieram plik, tutaj jest Untitled. Oczywiście, jak się zawsze nazywa takie pliki? Never gonna give Y O U I U Nightcore, Nightcore. No, Rick Astley byłby dumny. Never gonna give you up. WoW. Opisu tutaj nie będę dawał ani linków. No cóż, to po prostu Never gonna give you up Nightcore. Więc, kiedy już się to prześle, wracamy. Aha, oczywiście trzeba zrobić jedną rzecz. Każdy Nightcore ma w miniaturce co? A no, już wam tutaj znowu będę blurował.
Nagranie i to, bo to nie jest tutaj, tylko na pulpicie. Nagranie będzie wtedy zablurowane, tak żeby nie było. Tam są po prostu moje zdjęcia prywatne, których nie chcę prezentować na tym folderze. No, jak się tutaj prześlę ta miniaturkę, będziemy mogli wrócić do nagrywania. Ok, miniaturka jest. Klikam gotowe, zmiany są zapisane. No i czekam, aż się prześlę. No i na tym właściwie polega stworzenie Nightcore, także dziękuję za zobaczenie poradnika i zapraszam do oglądania reszty filmów. Może w przyszłości wrócę do nagrywania tego, co zwykle, ale jakoś sobie nie mam ochoty. Żegnam was. Pa!